Poranny gość Radia Zachód.
Gościem Polskiego Radia Zachód jest Jakub Szczepański, Bezpartyjni Samorządowcy. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Numer 1 na liście do parlamentu.
Zgadza się.
Dodajmy. Bezpartyjni rzutem na taśmę zarejestrowali listy. Wielu nie wierzyło, że wam się uda.
Panie redaktorze, nie wiem, czy rzutem na taśmę my w całej Polsce zebraliśmy 350 tysięcy podpisów.
Mhm.
My od początku wiedzieliśmy, że się uda, że mamy struktury silne w całej Polsce. My to też obserwowaliśmy na poziomie naszych kontaktów wewnętrznych, tego jak wszystkie województwa sprawnie tak naprawdę zbierają te podpisy. W województwie lubuskim również to przebiegało bardzo sprawnie. Poza tym mieliśmy możliwość już wtedy rozmawiania z wyborcami, z mieszkańcami województwa lubuskiego. Rozmawialiśmy też o sprawach naszego regionu, także my nie mieliśmy co do tego żadnych wątpliwości, tym bardziej, że zarejestrowaliśmy również dwóch kandydatów do Senatu w województwie lubuskim.
Mhm. Ile pan ma lat, panie Jakubie?
27.
Dwudziestokilkulatek na liście bezpartyjnych, jedynką w regionie. Młody, elokwentny, wykształcony, lekarz, a z drugiej strony nieznany może bardziej szerszej publiczności. Liczy pan, że pomogą panu atuty młodości, a może to będzie przeszkoda?
Panie redaktorze, nie sądzę, żeby chodziło o młodość w tej kwestii. Ja też angażuję się i jestem aktywny społecznie nie od wczoraj, tylko od wielu, wielu lat. Ja w moim rodzinnym Żaganiu się angażowałem na przykład w uratowanie funkcjonowania oddziału ginekologii położnictwa. Organizowaliśmy protesty. Ja także byłem w opozycji do byłego burmistrza miasta Żagań, pana Daniela Marchewki, który całe szczęście przegrał wybory, już nie jest burmistrzem Żagania. Kiedy poszedłem na studia lekarskie w Zielonej Górze, angażowałem się w rozwój medycyny kosmicznej. Dzisiaj w Parku Technologii Kosmicznych możemy oglądać laboratorium medycyny kosmicznej. Także ja...
Czyli tam walczył pan z Platformą, a tu pan współpracuje z Platformą.
No, z tego co wiem, to Waldemar Sługocki wyrzucił Daniela Marchewkę wtedy z Platformy. No w każdym razie ja byłem aktywny dla regionu, jestem aktywny dla regionu i to się liczy, liczy się merytoryka, Lubuski Dzień Onkologii, Wielki Bieg Pokonać Raka, no to są wszystko inicjatywy, które podejmowałem i teraz jest ten krok, żeby wystartować do parlamentu i walczyć o sprawy województwa lubuskiego tam w Warszawie.
Mm. Mm. Czy stawianie akcentu na lekarza na jedynce na liście sprawia, że będziecie państwo akcentować w kampanii wyborczej te sprawy dotyczące właśnie leczenia, medycyny, kolejek?
Ja na pewno tak. Trzeba powiedzieć, panie redaktorze, że to jest ten obszar tematyczny, który mnie najbardziej interesuje z racji zawodu. To jest ten obszar tematyczny, którym się też zajmuję w ramach bezpartyjnych samorządowców, w ramach przygotowania programu ogólnopolskiego bezpartyjnych samorządowców. To jest ten obszar, który przedstawiałem na naszych konwencjach krajowych, więc jak najbardziej, ale trzeba powiedzieć, że lista jest zbudowana w taki sposób, że są przedstawiciele różnych zawodów i każdy ma ten swój obszar, którym się zajmuje, który przedstawia, który chce walczyć.
Mhm. A czy to nie będzie takie starcie trochę Dawida z Goliatem, którego symbolem może być wystawienie pana Jaskuły, starosty Sulęcińskiego, do walki z Władysławem Komarnickim z Platformy Obywatelskiej w Gorzowie Wielkopolskim w W walce o mandat o Senat. Czy bezpartyjni samorządowcy nie rzucają się trochę z taką motyką na słońce?
W ogóle, panie redaktorze, tak na to nie patrzę, to mnie pan zaskoczył. Nie uważam, żeby pan Komarnicki w ogóle był mocnym kandydatem Paktu Senackiego.
Mm.
Szczerze mówiąc, my byliśmy bardzo zaskoczeni, że Donald Tusk postawił na pana senatora.
Ale ponownie na niego postawił, bo ma chyba nazwisko znane, a może zgrane.
Ale przecież nie o to chodzi w tych wyborach. No, nie możemy traktować naszych współobywateli jako ludzi, którzy idą i głosują na znane nazwisko, bo je gdzieś słyszeli. Zresztą wielokrotnie celebryci startowali przecież do parlamentu i to znane nazwisko nieszczególnie pomagało.
Mm.
Także no, znane nazwisko może tam jest, ale pan Tomasz Jaskóła to też nie jest tam anonimowa osoba. To jest samorządowiec, który również jest zaangażowany w sprawy społeczne od wielu, wielu lat. To jest osoba młoda, zaangażowana, ale już z doświadczeniem. Także wydaje mi się, że tam ma ogromne szanse wygrać wręcz z panem Komarnickim. To była przemyślana decyzja z naszej strony, żeby tam wystawić kandydata do Senatu.
Mm.
Tak samo jak w Zielonej Górze Rafał Adamczak ma ogromne szanse wygrać zarówno z nieznanym panem Maćkowiakiem, jak i no cóż, generałem Różańskim, który niespecjalnie, jak widać, angażuje się w tą kampanię wyborczą.
No, pan Adamczak nie jest też zbyt znanym politykiem.
Ale jest aktywnym mieszkańcem Zielonej Góry, bezpartyjnym kandydatem z Zielonej Góry i z tego regionu. Mieszka tu, pracuje tu, angażuje się w sprawy społeczne i chyba o to chodzi, żeby kandydat na senatora był w tym okręgu, mieszkał w tym okręgu, rozmawiał z ludźmi i pracował dla nich.
Mm. Mm. Ja wrócę do pana Jaskóły. No, powiat sulęciński porównywać z Gorzowem, to może mu głosów trochę jednak zabraknąć.
Panie redaktorze, Tomasz Jaskóła będzie walczył o wszystkich mieszkańców swojego okręgu, kiedy zostanie senatorem i naprawdę nie sądzę, żeby pan Komarnicki miał jakieś spore szanse wygrania z naszym bezpartyjnym kandydatem Tomaszem Jaskółą.
Mm.
I proszę też pamiętać, że większość mieszkańców Gorzowa jest bezpartyjna i myślę, że też to się przełoży na poparcie dla bezpartyjnego kandydata do Senatu.
Czyli liczycie, że pomoże wam w tym prezydent Wójcicki.
Myślę, że tutaj relacje na linii prezydent Wójcicki Tomasz Jaskóła są bardzo poprawne i to może również przysłużyć się mieszkańcom Gorzowa Wielkopolskiego w walce o środki dla tego miasta już w parlamencie.
Mhm. To dobrze. To wróćmy do tego programu. Chciałem zapytać, jaka jest gwarancja, że bezpartyjni samorządowcy, którzy są zaangażowani w samorządzie, a nie w tej polityce mocno krajowej, przynajmniej na takim poziomie, w którym byliby rozpoznawalni, będą dobrze rządzić państwem. Na przykład jakie jest doświadczenie państwa w sprawach międzynarodowych, bo teraz one w tej kampanii także grają dość dużą rolę.
Oczywiście, że tak, ale pamiętajmy, że nasze ugrupowanie będzie ugrupowaniem koalicyjnym, który będzie kontrolował tego większego koalicjanta, bo takie ugrupowanie jest potrzebne w Polsce. My ciągle włączamy telewizor, widzimy kolejną aferę.
My, Polacy, mamy tego wszyscy dosyć. Jeżeli chodzi o sprawy międzynarodowe, no to jest obszar, który spokojnie, my to deklarujemy, możemy oddać większemu koalicjantowi, żeby się nim zajmował. My się chętnie zajmiemy funduszami dla samorządów, my się chętnie zajmiemy polityką zdrowotną, my się chętnie zajmujemy polityką społeczną, infrastrukturalną, którą przecież mamy doświadczenie w budowaniu stref gospodarczych, obwodnic, szkół, przedszkoli. Także naprawdę jest bardzo wiele obszarów, którymi mogą się zająć bezpartyjni samorządowcy w przyszłej koalicji rządowej.
Czyli wy chcecie być takim nowym PSL-em, takim wymarzonym koalicjantem, co widać chociażby w województwie lubuskim, gdzie współpracujecie z Platformą, czy w województwie dolnośląskim, gdzie współpracujecie z PiS-em.
Panie redaktorze, Polskie Stronnictwo Ludowe było już w wielu koalicjach. My pamiętamy tą koalicję sprzed 8 lat z Platformą Obywatelską i nie porównywałbym tego, ponieważ my chcemy być bardzo merytorycznym, wymagającym koalicjantem dla naszego większego koalicjanta, który, tak jak mówiłem, będzie patrzył na ręce większej partii, bo to jest naprawdę potrzebne i my wszyscy to widzimy codziennie, oglądając kolejne spory, afery, które tak naprawdę do niczego jakby, no afery to afery, a te spory to niewiele zmieniają, ale tworzą spór polityczny, którego Polacy też już mają dosyć.
A jaką wy macie linię ideologiczną? O to chciałem zapytać, bo ludzie mogą zagłosować na was z punktu widzenia w samorządzie dobrze działa, jest zaangażowany, faktycznie pracowity i może coś tu zmienić. No i nagle się okaże, że głosuje wspólnie na przykład w sprawach dotyczących aborcji, in vitro, ale także tego szumnego rozdziału państwa od kościoła, o której mówi Lewica, wspólnie na przykład właśnie z Lewicą czy z Konfederacją.
Panie redaktorze, bezpartyjni samorządowcy również od początku to deklarują. Mają zupełną wolność pozostawioną w sprawach światopoglądowych. Każdy będzie głosował w zgodzie z własnym sumieniem. To jest dziwne, żeby narzucać drugiemu człowiekowi, jaki ma mieć światopogląd. My nie chcemy tego robić absolutnie.
Ale to działa w drugą stronę, to znaczy to jest chyba jednak w Polsce ważny czynnik, czy ja zagłosuję, będąc katolikiem, na kogoś, kto popiera te czarne marsze, czy jednak na kogoś, kto no, będzie tutaj...
W porządku, ale tu rozmawiamy o konkretnych pytaniach, panie redaktorze. Jeżeli pan pyta o rozdział państwa i Kościoła, to w Polsce funkcjonuje rozdział państwa i Kościoła, takie jest zdanie bezpartyjnych samorządowców. To jak on funkcjonuje, zawsze jest kwestią tego, kto rządzi w kraju i tego się jakby regulowanie, mówienie, że tego nie ma, no oczywiście, że to jest. Tak więc to są tematy, które mają wzbudzać emocje wśród wyborców, a one tak de facto są poukładane i to zawsze zależy od ludzi, którzy są u władzy, jak te relacje wyglądają.
To na koniec pytanie takie już o kampanię. Dlaczego Lubuszanie mieliby zagłosować na Jakuba Szczepańskiego?
Szanowni Państwo, przede wszystkim dlatego, że <laughs> jestem zaangażowany dla województwa lubuskiego naprawdę od wielu, wielu lat, mimo że jestem młodą osobą, jestem lekarzem, mam kompetencje. Myślę, że do parlamentu powinni iść ludzie, którzy też wykonują jakąś pracę, i mogą iść do Sejmu, a nie muszą, że polityka nie jest sposobem na życie czy sposobem na zarabianie pieniędzy. Ja tam idę, bo chcę walczyć dla województwa lubuskiego, chcę rozwijać ochronę zdrowia w naszym regionie.
To mówił Jakub Szczepański, Bezpartyjni Samorządowcy. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję pięknie, panie redaktorze, dziękuję państwu, dobrego dnia.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod24.pl.